Halo! Halo! Jest ktoś tu?
Już, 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 już.
Halo?
<laughs> Yy, witam, witam serdecznie w salonie kosmetycznym Rancho Piękności. Ja jestem Mario Pięknisia, pan?
E, taki Zbychu.
<laughs> Yy, śledzik.
Żółwik.
<laughs> Dobrze, dobrze, proszę sobie usiąść śmiało, zaraz się panem zajmę.
A, e, ale ja tu na praktyki z urzędu.
A praktyka! To, to wspaniale, ja uwielbiam praktykantów. Pan jest z tego programu Mężczyźni sprawdzają.
E, się w babskich zawodach.
<laughs> No to świetnie, to rozmawiamy. Dobrze, proszę mi przede wszystkim powiedzieć, dlaczego pan chce być akurat kosmetyczkiem?
Czym?
<laughs> No, kosmetyczkiem, takim jak ja. Nie wiem, czym pan się wcześniej parał?
Ja jestem hetero.
<laughs> Nie, nie, nie. Chodzi o to, czym się zajmowałeś, głuptasku, wcześniej.
E, bezrobotny byłem. W domu siedziałem, bo żona chciała.
A, czyli żona dużo pieniążków do domu przynosiła, tak?
Też bezrobotna była. Sama w chałupie siedzieć nie chciała.
No to od kiedy wy tak y, siedzieliście w tej chałupie, co?
Od kiedy w domu było pięćset plus.
No dobra, ale teraz jak pan jest tutaj, to żona siedzi sama w domu, tak?
Nie, znudziło się jej. Też jest na praktykach. Górnikiem będzie.
Ojej, ale to jest chyba strasznie ciężkie dla kobiety. Ona miała jakiś wybór w ogóle?
Miała wybór, mogła być tym, przedskoczkiem na Wielkiej Krokwi. Ale to makijaż w czasie lotu, tam się psuje.
Makijaż, no no, nie to co w kopalni, nie?
Ona akurat jest czarnoskóra.
Dobrze, yy, skończmy już te pogaduszki. Rozpocznijmy właściwą część praktyk. Na początek wiedza podstawowa. Gdzie pana zdaniem występuje najwięcej wągrów?
W Wągrowcu.
Na nosku, głuptasku. <laughs> Dobra, to inaczej zaczniemy. Jeśli w naszym zakładzie jest manikir, to mamy też na pewno pe...
Dofil.
pedikir.
No mówię, nie?
Dobrze, jeszcze inaczej. Żeby u nas pracować, musi pan znać specjalność zakładu, to jest depilacja woskiem. Zaraz panu pokażę, jak wygląda pacjent po takiej depilacji.
A to kojarzę na Andrzejki tam.
Proszę bardzo. A, taki piękny pan. Takie cuda tutaj robimy, widzi pan?
A jak wygląda pacjent przed?
<laughs> A to tak. No?
A skąd ma pan zdjęcie teściowej?
To jest pana teściowa?
Czarnoskóra jak córa.
Yy, <laughs> dobra, yy, nieistotne, nieistotne, jesteśmy po teorii, troszeczkę mało pan wie. Proszę wstać, proszę wstać. Już za chwilę część praktyczna. Zejdziemy do piwnicy, gdzie czeka na nas szereg manekinów do omówienia.
Ale te manekiny się ruszają.
Proszę się nie bać, już schodzimy, idziemy. Idziemy śmiało. O tak, o tak, dawno mnie tu nie było. Manekiny myślą, że jak na nie nie patrzymy, to się ich nie czepimy. A to wcale tak nie jest. Proszę bardzo, pierwszy model to jest taka polska Natalie Portman. No, proszę, proszę o jakieś uwagi tutaj. O, się wdzięczy do nas, no.
No, no na początku powiem, że manekin się podoba i od, od razu pytanko, czy można manekina do domu wziąć.
Mhm. Nie, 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 panie Zbyszku, panie...
Rano przywiozę.
Kosmetyczne uwagi, proszę, kosmetyka, tak?
Ogólnie spoko, ale trochę bym podmalował.
Mhm.
Mam nawet swój pędzel.
Nie, ale co, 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 co to jest za pędzel, panie Zbyszku?
No spoko, raz tylko przejechałem korytarz.
Nie, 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 przepraszam. Nie, nie, jeśli pan nie wytrzymuje psychicznie tutaj żeńskich manekinów, to pójdziemy troszeczkę dalej w naszej piwnicy i tutaj zobaczymy taki model. Szkot Małysz, no.
Ale muszę powiedzieć, że chyba jakieś te skarby trzyma pod pachami, bo tak siedzi.
No, no, no. Dobra, dobra, ale kosmetyka, kosmetyka, no. Może pan tutaj zejść niżej, zobacz.
Capi makrelą.
Panie Zbyszku, kontakt z klientem, to nie wolno...
No ale to po co jadł makrelę?
Nie, kosmetyka, kosmetyka, skupiamy się na kosmetyce.
Paznokci ma tyle co palców.
Panie Zbyszku, odkrycie na miarę po prostu, nie wiem, Radu i Polonu.
Ale mój dziadzia ma na przykład tak, nie? Chleb se kroił i...
Nie, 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 proszę nie kończyć tej krwawej historii, paluszek sobie uciął dziad.
Ej, no gdzie tam dziadzia taki głupi nie jest, żeby se palec uciął.
To co zrobił?
Po prostu w pośpiechu pół palca zżarł razem z kanapką. Taka bida w Falenicy.
Dobra.
Ale widzi pan, jak klaszczą? Połowa nie ma palców.
Manekiny klaszczą, nie? Dobra, chodź pan, ostatni model w takim razie, jeśli pan nie daje sobie rady z tamtymi, najprostszy, jaki dzisiaj znajdziemy, już tu dzisiaj był chyba omawiany dosyć szeroko, ale jeszcze troszeczkę zostało nam, prawda?
O. A to jest...
To jest taki model Rysiek Kodżak. <laughs> I teraz proszę o obserwację, proszę się bacznie przyjrzeć, no.
Ale tak szczerze?
No szczerze, szczerze, pan musi być szczery.
To ma kłaki w nosie.
Nie, nie, panie Zbyszku, przepraszamy, Manek, tak nie może być, proszę za mną. Niestety pan, pan się nie nadaje na kosmetyczka, pan w ogóle, nie, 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 nie.
Sorry, Rysiek, ale... Ale ja się wszystkiego, panie, nauczę.
Nie, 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 pan nie ma, pan, <laughs> nie, pan nie ma żadnej wiedzy, pan mówi jakieś bebły w ogóle, nie ma pan wiedzy praktycznej, nie.
Ja się uczę szybko. Ale niech mi pan da drugą szansę.
Ale przede wszystkim pan nie umie się obchodzić z ludźmi, to nie wolno w tej pracy.
Ale ja muszę zostać kosmetyczkiem.
A, a czemu pan musi zostać tym kosmetyczkiem? Co ma pan takiego wspólnego z kosmetyką?
Moja mama była z domu Rosmanek.